Siema widzowie. Babcia kupiła mojemu psu krówkę do, do, do zabawy. Mia nazwała ją Filomenka. Spodobała jej się zabawka. Fajna zabawka, co? Już ją trochę wyniszczyłaś. Mojej babci spodobało się to i stwierdziła, że jej weźmie, ale materiał nawet gruby i twardy, ale no nie mówię, że nie zniszczy. Hm. Kocha tą zabawkę. To jest teraz mi miłość mojej Mii.